Park i pięć łódzkich rond mają mieć nowe nazwy. Łódzcy radni chcą upamiętnić historyczne postaci. Politycy przygotowali uchwały i liczą, że podczas wrześniowej sesji zostaną one przyjęte.
Rondo na skrzyżowaniu ulic Rojnej i Traktorowej na Teofilowie radni chcą nazwać imieniem rotmistrza Witolda Pileckiego. Przy Rojnej i Kaczeńcowej Kazimierza Sosnkowskiego, a rondo przy zbiegu ulic Rojnej i Rydzowej Lucjana Muszyńskiego. Choć z tym trzeba poczekać do października.
Wypada jakby zachować tą wolę, która była związana z moratorium i nie upamiętniać wcześniej niż rok po, po śmierci. Dlatego ta uchwała nie zawiera tego jednego, ten, ten projekt uchwały nie zawiera tego jednego nazwiska.
Upamiętnienie rotmistrza Pileckiego i łódzkiego miłośnika historii Lucjana Muszyńskiego tym razem łączy opozycyjne kluby.
Zgłosiła się do nas grupa mieszkańców Teofilowa, która już wcześniej zbierała podpisy, aby nowo powstające rondo nazwać właśnie imieniem rotmistrza Pileckiego.
Pan Lucjan mieszkał blisko ronda, któremu ma patronować. No dla nas jest wielkim człowiekiem.
Działacze Platformy Obywatelskiej zgłosili też pomysł nadania nazw dwóm rondom przy ulicy Informatycznej na Olechowie. Te miałyby upamiętniać Jacka Tramiela oraz Jana Kowalewskiego.
Jack Tramiel, też używający wcześniej Jacek Trzmiel, nazwiska twórca komputerów Commodore, urodzony i spędził młodość w Łodzi. Kolejne rondo, które też łączy się z postacią znanego łodziejna o dużych dokonaniach, aczkolwiek może nie zawsze kojarzonego z Łodzią, Jana Kowalewskiego, matematyka, kryptologa, tego, który złamał szyfry w czasie wojny polsko-radzieckiej.
Zgłoszono też propozycję nadania nazwy Karola Głogowskiego rondu w pasie ulicy Andrzeja Kerna. Natomiast park położony w okolicach Pojezierskiej ma nosić imię poety Ludwika Jerzego Kerna.
Pojawiają się nowe nazwiska, osoby, których, o których nie uczymy się na historii. Moim marzeniem jest, żeby w takich newralgicznych punktach, tam gdzie albo ludzie stoją na przystanku, czy zatrzymują się pod światłami, żeby jednak były informacje, kto to był, co to była za osoba.
Propozycje są obecnie sprawdzane przez miejskich radców prawnych. Później trafią pod obrady Komisji Kultury, a następnie na wrześniową sesję.